Kolejny temat, stabilność całego ciała i stabilność centralna, czyli coś, czego każdy potrzebuje, nie tylko być mobilny i silny, ale również stabilny, aby stabilizować centrum, a potem, żeby to się przenosiło na dystalne części ciała. W skrócie, dla osób, które nie znają tego słownictwa, chodzi o to, żeby po prostu mieć mocny brzuch, to nie tylko z przodu, czyli tak zwany sześciopak, ale również z boku, dolne plecy, przepona oraz mięśnie dna miednicy muszą ze sobą współgrać, żebyśmy po prostu wiedzieli, gdzie się znajduje nasze ciało i wiedzieli, jak je odpowiednio napinać. Zaczniemy sobie od ćwiczenia w leżeniu tyłem. Najprostsze jakie jest, podnosimy biodra do góry i ściskamy pośladki w pozycji, kiedy biodra są u góry. Przed wyniesieniem bioder lekko ściągamy żebra w dół, żeby zaktywować mięśnie brzucha. Jeżeli to jest proste dla kogoś, może podnieść jedną nogę do góry. Hop, i robimy to wtedy jednonóż. Super. A my dodatkowo jeszcze podnosimy sobie ręce. Tak, i ja staram się Kamila zdestabilizować. Hop, jak zamknie oczy, to nie będzie wiedział, z której strony siła nadejdzie. Jego ciało musi na to ćwiczenie reagować. Ok. Następna rzecz, przechodzimy do czworaków, czyli na czworaka. Pozycja, tak zwana pozycja misia. Lekko kolana Kamil podnieś do góry i dotykaj barku. Raz jednego, raz drugiego. Ćwiczenie shoulder tap. Stabilizujemy mocno lędźwiówkę, mocno brzuch pracuje. Pilnujemy, żeby on się tutaj nam nie bujał za bardzo. Wtedy to ćwiczenie jest efektywne. Ok. Druga wersja, podobna, to będzie przyciąganie kolan do przedramion. Hop, hop. I tutaj też nie ilość, ale jakość. Musimy wiedzieć, że robimy to odpowiednio dobrze, że to ciało jest stabilne. Ok. Pies gończy. Wersja podstawowa może najpierw. Prosta. Hop. I zmiana. Ok. Staramy się napiąć brzuch, utrzymywać kręgosłup lędźwiowy w ustawieniu neutralnym przy tym ćwiczeniu. Czyli ono jest łatwe, jeżeli my się tutaj będziemy gibać, ale może być trudne, jeżeli zaktywujemy odpowiednio mięśnie brzucha. Można tutaj sobie coś położyć, jakąś książkę na przykład, która nam będzie dawała feedback, co tam się dzieje. Jeśli spadnie, no to nie jesteśmy w dobrej pozycji. Ćwiczenie zaawansowane. Hop. Super.
Czyli kolana są w górze. Musimy dużo mocniej popracować całym korpusem, aby utrzymać tą, mm, tą pozycję. Bardzo polecam. Tak jak wcześniej powiedziałem, stabilizacja i trening stabilizacji to nie tylko mięśnie przodu, ale też mięśnie boku ciała, czyli skoś, skośne, wewnętrzne, zewnętrzne. Pokażemy plank bokiem, na pewno każdy gdzieś widział to ćwiczenie. Idź do góry. Super, pięć sekund i dół. Hop. I dół. Nie ma co też tej pozycji przeciągać, czyli trzymać jej jakieś trzydzieści sekund, trzy minutę. Potem dużo wychodzi kompensacji, lepiej zrobić to krótko, a większą ilość powtórzeń. Ok? Wersja podstawowa. Kolano jedno jest zgięte, idziemy do góry. I do góry. Tak jest. Wersja jeszcze bardziej zaawansowana. Nogi są wyprostowane, ściągamy łokieć do kolana. Super. Ale to tak jak mówię, trzeba sobie dobrać tą y, regresję czy progresję tego ćwiczenia y, pod swoją aktualną dyspozycję i sprawność. Ok? Przecho- oczywiście drugi bok to samo. Przechodzimy do y, pozycji wysokiej. Bierzemy kijek. Mhm. Zginamy lekko nogi, zginamy biodra, kolana. Oczy są zamknięte dla utrudnienia i staramy się utrzymać równowagę, a siła przychodzi niespodziewanie z różnych kierunków. Mhm. Trzymaj, trzymaj. Mocno. Dobrze. Przekładamy kijek pionowo. I hop, to samo. Ok. Dobrze, luz. Fajnie. Kolejnym ćwiczeniem może być ćwiczenie z piłką szwajcarską, czyli ta duża piła. Zróbmy w podporze najpierw. Ok, wyciągnij nogi. Tak jest. I znowu to samo. Najważniejsze jest to, co się dzieje tutaj. Mocno napięty brzuch, idziemy do tyłu i do przodu. I już takie niewielkie wychwiania sprawiają, że ten nasz brzuch musi mega mocno pracować. Ok, przyciągnij teraz kolano do klatki piersiowej. Inna wersja tego ćwiczenia. Mhm. Bardzo dobrze. I pokażmy jeszcze może w klęku na piłce. Czyli wersja najtrudniejsza.
Hop. Tak jest, staram się wyprostować biodra, napiąć pośladki, rosnąć do góry. Ok. Jak dodamy sobie e, na przykład kijek, można z nim robić skręty. Hop. Hop. Oczywiście musimy być na to ćwiczenie gotowi, tak? Jeśli ktoś y, wchodzi na piłkę i z niej spada lub za dużo się dzieje, to nie jest to, <laughs> to nie jest to ćwiczenie dla niego. Fajnie. Dobrze, myślę, że y, dałem zarys tego, jak powinien wyglądać trening stabilizacji ciała, y, trening tułowia, ale w takim kontekście tego, że jesteśmy po prostu stabilni i silni w centrum, a nie pompowania brzuszków na sześciopak. To jest zupełnie, to są dwie różne rzeczy. A następnym razem pokażemy Wam kolejną rzecz, czyli trening siły mięśniowej.